Za chwileczkę chciałbym wam przeczytać maila takiej cichej bohaterki. Przesłałem mi go, do, zostałem, dostałem zgodę, żeby, aby przeczytać go publicznie. Ona ogląda naszego live'a, który jest zawsze o godzinie jedenastej w dni powszednie i opisała swoją jakby historię. Jest osobą nisko rosłą, która ma sto trzydzieści pięć centymetrów wzrostu. Opisała historię, jak jej życie przebiegało, jak była młodsza i bardzo też mnie zafascynowała jej walka o córkę. Wyobraźcie sobie, że wydała, wydali ponad pięćset dwadzieścia tysięcy złotych na jej leczenie. O tym się dowiecie później. Jest to udokumentowane, ponieważ przesłała mi nawet rachunek. Czytam też tę historię, ponieważ ona może podnieść na duchu. Tym bardziej, że w mediach bardzo często, tak jak słyszę, głosy, my niepełnosprawni jesteśmy przedstawiani jako superbohaterowie. Dokonaliśmy tego, tamtego, nawet, nawet takie rzeczy, że mogą zachwycić pełnosprawnych, a niektórych niepełnosprawnych po prostu wzbudzić yy, poczucie takiej yy, dyskomfortu. Dlaczego ja tego nie robię albo jestem za leniwy. Czasami jest tak w moim przypadku, nie? Bo jak patrzysz i porównujesz się. A, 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 a druga, na, na drugim biegunie są tacy ludzie, którzy są bezradni, potrzebujemy pieniędzy. Yy, I brak mi takiego wypośrodkowania. Monika jest dla mnie taką cichą bohaterką, dlatego poprosiłem ją. Dobra, dobra, nie gadam, już wam czytam. Na imię mam Monika, mam pięćdziesiąt jeden lat i na live'ie u ciebie jestem pod pseudonimem takim a takim. Chciałby, chciałabym powiedzieć o sobie trochę więcej, gdyż nie jestem osobą incognito. Tak jak już wiesz, jestem osobą niskiego wzrostu sto trzydzieści pięć centymetrów. Urodziłam się z tym schorzeniem. Nie ma wielu takich osób. Moje schorzenie nazywa się hipochondroplazja. Jest to rodzaj dysplazji wywodzącej się od achondroplazji. Pomimo że moja rodzina wykonuje zawody medyczne, w nawiasie lekarskie, to mnie nie było dane studiować medycyny w tych dawniejszych czasach, ponieważ lekarz medycyny pracy nie wyraził zgody. W dzisiejszych czasach nie byłoby to problemem. Także skończyłam techniki dentystycznej i miałam nie lada problem z zatrudnieniem. Udało mi się zatrudnić w holenderskim laboratorium dentystycznym, gdzie nauczono mnie wszystkiego, a po pięciu latach pracy otworzyłam własną pracownię. Brawo! Mam zdrowego męża, dziesięcioletniego syna i trzynastoletnią córkę Patrycję, która niestety odziedziczyła po mnie chorobę. Dzięki Bogu w dzisiejszej dobie wiele schorzeń można już leczyć. Moja córka w wieku jedenastu lat mierzyła zaledwie sto dziewiętnaście centymetrów wzrostu. Dzisiaj, dzisiaj mając trzynaście lat, ma sto czterdzieści Centymetrów wzrostu. Amerykańska klinika w Warszawie podjęła się leczenia Patrycji, za którą zapłaciliśmy pięćset dwadzieścia tysięcy złotych, ponieważ szanowny N F Z nie chciał nam zrefundować operacji, żeby ocalić córkę przed wózkiem inwalidzkim i polepszyć jej poziom, poziom życia. Oddaliśmy na to wszystko, wszystkie nasze wieloletnie oszczędności. Bardzo pomagała nam szkoła, do której Patrycja uczęszcza, oraz trochę pieniążków mieliśmy z fundacji, z rozliczeń rocznych i trochę ze zbiórki się pomaga. Dziękuję bardzo. Najważniejsze, że udaje nam się spełnić marzenia córki, a ja, kropeczki, cóż, cieszę się z tego, co mam i nie użalam się nad własnym życiem. Jestem osobą, która nie rozczula się i nie płacze nad własnym losem, tylko pcha ten bagaż życiowy do przodu. Nie oczekuję od ludzi współczucia, ponieważ doświadczyłam wiele złego w młodszych latach. Ale cieszę się i dziękuję za dobrych ludzi, których Pan Bóg pozostawił, postawił na drodze mojego dziecka. Nigdy nic mi się nie należało, ani renta, ani dotacja z PFRON do samochodu. Nigdy z niczego nie korzystałam i nie umiałam o to walczyć. Wiele rzeczy w domu jest mi ciężko zrobić, umyć okna, powiesić firanki. Wszystkie prace, które trzeba wykonać w górze albo z przedmiotami o większych gabarytach. Mieszka z nami moja mama, która to ogarniała, ale ona też się starzeje i siły ją opuszczają, ma siedemdziesiąt pięć lat. Dlatego i ja złożyłam wniosek o wsparcie na początku lutego we W Z O N w Warszawie, bo mieszkam niedaleko. Tam, tam, tam. Prawie zawsze jestem na Twoim live'ie, ale nie zawsze mogę się połączyć, ponieważ są to godziny mojej pracy i przychodzą lub dzwonią klienci. A nie chcę, nie chcę przeszkadzać. Wiele rzeczy dowiedziałam się u Ciebie na live'ie, o których nie wiedziałam. Życzę Ci zdrowia, wytrwałości, jak również wytrwałości dla Twojej małżonki. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia na Twoim live'ie. Monika. Postscriptum wysyłam zdjęcia, jak wyglądam, jak wyglądała moja córka i, i po operacji. Moniko, również Ci pozdrawiam bardzo serdecznie, pozdrawiam Twojego dzielnego męża, bo to mężczyźni też to dźwigają na swoich plecach. W małżeństwie zawsze jest to razem. Jedno, drugie. To jest, ja zawsze porównuję małżeństwo, to są jak dwa konie w powozie. Jedno czasami słabnie, to drugie ciągnie i wiecie, do przodu. Pozdrawiam bardzo serdecznie Twoje dzieci i bardzo Ci dziękuję za Twojego i maila.